Nad rzeczką, opodal krzaczka, mieszkała kaczka dziwaczka.
Lecz zamiast trzymać książeczki, robiła piesze wycieczki. Raz poszła więc do fryzjera.
Poproszę o kilo sera. Tuż obok była apteka. Poproszę mleka pięć deka.
Apteki poszła do kaczki.
Poproszę pocztowe znaczki.
Gryzły się kaczki okropnie, a niech tę kaczkę gęś kopnie.
Nosiła jaja na twardo i miała czubek z kokardą.
A przy tym na wściekłą kaczką stała się wywołaczką.
Kupiła raz Maćku paczkę i miała i pisać listownie Maćkę. Zjadając tasiemkę starą, mówiła: ale dobry makaron. A gdy połknęła dwa złote, mówiła: o tam potem.
Martwiły się inne kaczki, co będzie z takiej dziwaczki?
Aż wreszcie znalazł się kupiec.
Na obiad można ją upiec.
Pan kucharz kaczce starannie piekł, jak należy wytwarnie, lecz zdębiał obiad podając, bo z kaczki zrobił się zając.
W dodatku cała buraczka, taka to była
Dziwaczka!